Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games i witam Was w kolejnym odcinku z wyzwania starszej siostry. Ustroiłam trochę domek. Domek naszych sióstr, ale nie aż tak bardzo, ja Wam powiem, bo nie zgrałam tylu, tylu modów, żebym mogła cały dom im ustroić. Więc tak, tutaj sobie powiesiły. Przerwę Wam na chwilę oglądanie tego filmu. Montując ten film jest już 1 stycznia. Wcześniej nie wrzuciłam tego odcinka, dlatego go nie widzieliście. Ustroiłam ten dom już miesiąc temu około. Dopiero to montuję, więc myślę, że obejrzycie sobie ten filmik. I jedna sprawa jeszcze. Mam dodatek psy i koty i 4 pory roku, więc myślę, że na pewno będzie teraz lepiej oglądać moje odcinki właśnie z tymi dwoma dodatkami, które naprawdę dużo dodają. No to zapraszam Was do oglądania. Czekajcie, ja tak się zastanawiam, czy tu coś jeszcze robiłam, ale wydaje mi się, że nie. Ej, patrzcie. Hopper. A nie, dobra, bo to w innej serii, dobra, nieważne. I tak. Tu... Czekaj, czy ja nic nie zrobiłam? Tylko tyle? No chyba tylko tyle zrobiłam. Ale okej. Dobra, jest czwartek. Nie wiem, czy coś bez was robiłam, tak szczerze wam powiem. Więc nic nie chcę mówić. Jeszcze naszych sióstr. Właśnie, ona ma jeszcze taki trochę letni strój, ale myślę, że i tutaj nasza też. Myślę, że w kolejnym odcinku już ona będzie miała świąteczny strój, żeby nie było. Dobra, czy tutaj trzeba coś podlać? Chyba nie. Później sobie jeszcze sprzątniemy. Katie. Katie w ogóle ma za 4 dni urodziny i ja już się nie mogę doczekać urodzin, tak wam szczerze powiem. I właśnie w kolejnym odcinku chciałam to zapowiedzieć, że będą urodziny Katie, no. Jak to szybko minęło, a nasza Alice za 25, no to jeszcze trochę życia tego ma. Czy co ja chciałam chyba, wiecie co, ja chyba wyłączę jednak opcje gry inne. Zostań gwiazdą. Simowie początkowo nie zdobywają sławy. Tak mi się wydaje, bo poczekajcie, ja sobie przeczytam, ok? Wy też możecie. Przeczytam wam to na głos. Określa, czy Simowie domyślnie zdobywają sławę. Po włączeniu Simowie nie będą zdobywać sławy. Po włączeniu.
Okej. Wpływa na następujących simów. Simowie, którzy nie zdobyli jeszcze sławy, wszyscy nowo stworzeni simowie. Nie wpływa na następujących simów. Simowie, którzy już zdobyli sławę, simowie, których ustawienia sławy zostały dostosowane indywidualnie w trybie życia. To ustawienie może obejmować w dowolnym momencie, wybierając stanie w świetle reflektorów w oknie informacji o sławie. Okej, dobra, na razie tu nie będę nic robić. No, ma ten punkt sławy, ale ja tutaj nie będę nic na razie z nią robiła. Dobra, niech ona tutaj posprząta. O nie, dobra. Ale my i tak od niego nie odbieramy. Nasza ocena w szkole jest bardzo kiepska, ale mamy dwójkowa. Dobra, ja myślałam, że my już do szkoły nie chodzimy. A jednak chodzimy. Nie poszła do szkoły, jeśli to będzie się powtarzać się zbyt często, oceny się pogorszą. No, super. I na 18 leci do pracy. Okej. Myślę, że zadzwonimy do naszego Wiktora, który ciągle do nas dzwoni. Hihi. A i w ogóle byśmy się musieli z nim chyba na randeczkę jakąś wybrać. Jak nas zaprosi. <laughs> Jak nas zaprosi, to pójdziemy właśnie na jakąś randeczkę. Dobra. Co my tu jeszcze możemy porobić? No tutaj za 4 dni, czyli około w niedzielę będą urodziny i myślę, że zrobimy jej urodziny. Wiem, że właśnie Soni też musimy. Ja ją zapoznałam, Jamesa też zapoznałam, żeby po prostu można jej było zaprosić na urodziny. Nie będziemy z nimi gadać, ale wiecie, trzeba też kogoś zaprosić jednak. O, jest. Alice właśnie zacznie tracić popularność. Jeśli nie zrobi czegoś. Nawet mała aktualizacja konta na Instagramie wykona... Może żyć się jeszcze chwilę dłużej. Okej, dobra, no po prostu ona teraz nie chce nic wrzucać ani nic. Więc no. W sumie może się jakąś tam aktualizację zrobić. Dzisiaj w sumie nie mam żadnego planu na odcinek, po prostu to jest jakby ostatni odcinek przed urodzinami małej Katie, która już nie będzie mała. I trzeba, wiecie, będzie jej... Mam tak mało kasy, ale trzeba by było jej zrobić jakiś pokój. Więc no. 400. Spoko. Co ona by mogła jeszcze tu porobić? No, może sobie tu zrobić rundkę. Why not? Lubimy robić. Bierz plon. W ogóle sprawdzę, który ona ma poziom. Chcę, że dołączyła. Nie, ja nigdzie nie dołączam.
No. Halo? Kop. Lecimy tutaj, kop. Tu mi się zbagowały te szukaj żaby. I tu zbierz cały plan. I chciałam zobaczyć, który ona ma poziom. Poziom 8. No, ładnie, ładnie. Nie narzekamy. No, trochę tutaj ma tych umiejętności. Spoko. No to nie wiem, co ona... Co ta Katie? Ja nie wiem, co ona tutaj ma robić. Zdrzemnij, użyj. Biegaj w kółko, kurde. Niech sobie pobiega w kółko. Nie mów, że ona nie ma butów. Dobra, ma buty. Przyspieszymy, jak ona zbiera te rzeczy. Co my tu mamy? No mamy tutaj bardzo dużo kasy. 20 koła. Alkron sprzedajemy. Tutaj mam tą wirującą żabę kwiatową. Dobra, ja na razie tutaj, wiecie, lalki voodoo nie będę nic z nią robiła, bo może mi się kiedyś przydać. Kto wie. I ona to wszystko zbierze? Jeszcze tutaj zbierz plon cytrynki, proszę. Tu sobie pokop. Tuni. Szukaj żabek. Bo za ile to jest? Mało kasa. Dobra, to stokrotki sobie zbierz. Tu chryzantemy. Tutaj pokop, tutaj kop. Tu truskawki zbierz. Tu, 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 tu. A tutaj to tak mało kosztuje wszystko, więc się jednak nie opyla zbierać. I tu jeszcze, dobra. Niech ona to robi. Tu sprawdzimy jeszcze. O, jest żabka. Pokop. I tu jeszcze pokop. Dobra. To było na tyle. A, w ogóle tutaj lampki bardzo ładne są. Automatycznie wszystkie światło. Ale wiecie co? Ja włączę to światło, bo to jest naprawdę ładne, mi się podoba. Ja nie narzekam. Tutaj tak ładnie świecą się te lampki. Jeszcze myślę, że jakieś tutaj trzeba jakieś ozdóbki im kupić. Kupić. <laughs> Zgrać. <laughs> Wiecie, o co chodzi? No. Pasiasta. W ogóle gdzie jesteś?
Głodna... O nie, a właśnie w ogóle nie patrzyłam na twoje potrzeby. Chodź tu sobie. Coś ci dam. Mamy pieczone ziemniaki i spaghetti. Dobra, to spaghetti sobie zje. Tylko niech tu zejdzie, bo ja nie wiem, kiedy ona tu zejdzie. Żeby nie było. Chodź. A, przyszłaś, dobra. Bierz porcję. Okej, tu na pewno dyrektor dzwoni na 100%, więc nie odbieramy. I sobie tu podejdziemy. Dobra, sprzedamy rzeczy takie. Zostaw mnie, ziomek. I ja od ciebie nic nie chcę. No, szałwia tutaj jest taka tania. Tu mamy też pasiastą. To sobie otworzymy. Tu mamy też stokrotki, które w sumie nie są aż tak tanie. I cytrynki. Okej, okej. Teraz sprawdzimy, którą mamy. Już to mamy, widzę, 70. I tu jeszcze coś takiego. Gdzie mamy tu? A ona, jaki ona ma? Takie, a ty? Kurczę, poczekaj, ja muszę sprawdzić. Metale. Gdzie to jest? Żaby, ogrodnictwo, trofea, metale, kryształy, pierwiastki, pocztówki, wydruki, kosmiczne skały, ryby, owady, ozdobne pisanki, zdjęcia potraw, cukrowe czaszki, miejskie śnieżne kule. Ty, gdzie są figurki? Czy... A to... O Boże. Czyli ja chyba musiałam to mieć. Gdzie to jest? To... Olgabi. A to ja muszę to mieć gdzieś. Lęc, lęc, lęc. Muszę mieć tutaj to. Ty, ja tego nie widzę. Tu nie. Zielona podstawka. Dobra, zobaczymy. Ja na razie to zostawię, ale... Jako... A to nie jest... Nie, bo to nie jest to. Lęc, dobra. Zostawimy go na razie, niech sobie tam stoi, albo tu go postawimy bliżej. O. Dobra, co byś mogła porobić? Możesz sobie coś w sumie namalować, zabawny obraz, a ty sobie jedz i rozmawiaj. Nie, nie gadaj z nią. I tutaj trzeba ci rozmnożyć żałbki wirujące. A nie, poczekaj, czy to nie trzeba tej? Właśnie, żeby kwiatową.
Okej. Czy mogłabyś jeść? Bo ona kuźwa nie dokończyła. I ta też. I nie wiem, coś mi się dzieje, bo one w ogóle nie słuchają się mnie. Graj naprzód My Sims. No górę przecież zaznaczyłam jej, żeby tam to robiła. To ja nie wiem, co się dzieje. Ci odklikały jej się znowu. Jakby w ogóle... Czy ty możesz z nią nie gadać? A czy ty... Jakby wszystko jej się... <laughs> Jezus Maria. Ty to zjedz. A ty kontynuuj obraz. Kontynuuj obraz. Nie może. Super. Wy to widzicie? Nie może. Dobra, oby teraz mogła, bo ja już nie wiem. Dobra, skorzystaj sobie z nocnika. Ja tutaj to wyrzucę, zajmę się wszystkim. No i patrzcie, ona nie może rysować. Nie no, leży w kratkach, A nie, ty. Się nie zgadza, dobra. A, i teraz może, dobra. To ja nie wiem, to ja musiałam to chyba robić z kodami. Wynika. A niech tak sobie na środku to już stoi. Jest w sumie 17, ona jest trochę zmęczona, ale nie chciałabym, żeby szła spać tak wcześnie. Nie mówię, że jest jakoś wcześniej fajnie, ale no niech się jeszcze chwilę pobawi tutaj. My sobie... A, ona za godzinę też do pracy ma, dobra. Na 18 jacja. Przyjdzie na chwilę. No to przyjdź. A, bo oni jeszcze nie mieli pierwszego pocałunku. Hihi. Więc wiecie. Jeszcze nie mieli pierwszego pocałunku, dlatego chciałam, żeby nas zaprosił na randkę. Ale nie wiem, czy tu coś wyjdzie. Chciałabym cię objąć, panie. I muszę już iść do pracy. Dobra, spytać później. Ale to już możesz iść stąd, wiesz? Wyślij do żłobka.
Wyłącz. Wiesz, mnie nie ma w domu, dobra. Kurde, tutaj. No niech sobie gadają. Przyjmij zwrot. Dobra. Odmawiamy zwrotu. Poprawa oceny mała. Okej. Wyłączamy TV. Nie ma tak łatwo. Chcemy mieć tutaj awansik, więc popracujmy ciężko. Żeby mieć awansik na kolejne stanowisko. Już. Okej, nie wiem, chyba czwarte. Lecisz, lecisz, naprawdę muszę już iść. Dobra. Podwyżka. No ale awans. Obsługi dostała podwyżkę dodatkowe, czyli 68 na godzinę. Czyli co my teraz mamy? Obsługi klienta plus 2. Super. Jesteś głodna i w ogóle wszystko, więc na początku sobie weź gorący prysznic. Później sobie coś zjesz. Czy na przykład spaghetti. Czemu nie? A ty to sobie o, zwirującą jeszcze raz. Z kwiatową sorki. I no, weź sobie przytul misia może. A później idź spać. I ty tak samo kwiatową. No i tutaj taki dzionek luźny był. A jeszcze to sprzedamy. Myślałam, że śpiewa. I ona ma... Śpiewa. Dobra. Tu ma w piątek na 18. Spoczko. Niech będzie. Jakaś sprzedała. Fajnie. Tu jeszcze sobie tak zrobimy. No na pewno będziemy musieli coś sprzedać. Tu mamy 10 koła. Fajnie. No. Dodaj do historii.
Niech ona sobie zje. Na pewno na urodzinki zrobimy lody, zrobimy torta. Jakieś ciasto zrobimy. Ale to już myślę, że w kolejnym odcinku wszystko zrobimy. Kurde, nasza Antama w zimę, więc myślę, że <laughs> pod choinką może jakiś prezent. Nie, no w sumie nie wiem, zobaczymy. I co tam dostanie jeszcze na swoje urodziny? Może jakiś komputer czy laptop? Bo ten na pewno sprzedamy, co nie? Bo na pewno nie będzie potrzebny. Dobra, lecimy na górę spać, ku. Leć spać. No i widzimy się w kolejnym dniu. Dobra, jest kolejny dzień, piątek, 6:30. Nasza Alice gra oczywiście w Simsy. Czemu nie? Fajnie sobie gra w Simsy, bo trochę zabawy miała, tak wiecie. No i dzisiaj plany, no nie ma żadnych. Chyba bym chciała się zapytać, o i teraz jest 3, czyli ona około urodziny będzie mieć rano w niedzielę. Czyli no, trzeba będzie jej zrobić w niedzielę rano urodziny. Spoko. Dobra, wstawaj już, bo musisz pęcherz się spęcherzować. No i w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Taki trochę krótszy, taki ostatni odcinek, kiedy nasza Katie jest mała, taki luźny, naprawdę. Więc jeżeli taki odcineczek wam króciutki, taki fajny, wam się podobał, oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę. A co ona robi? No, zbagowała się. Idzie? Idzie, dobra. Trochę na przyspieszeniu, ale idzie. <laughs> Więc... No i już się skupała, kuźwa. Skupała się. Chodź ją tu przebierz, bo ja nie wiem, kuźwa. Opieka nad. Nie, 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 nie. Ty nie idziesz do liceum, bo bym chciała, żebyś przewinęła. O. Bo nasza jest kuź, kurde, skupkała się w pieluchę. No, weź ją, przebierz. Przewiń ją. Oczywiście idziemy na górę, ale... Dobra, lepiej teraz niż ten. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku będą urodzinki naszej Katie. I no. Stawiajcie łapeczki w górę i do zobaczenia. Pa, pa!